I my tą Liurię totalnie skipnęliśmy.
No.
Tylko Akademię zrobiliśmy.
No, no bo ja nie lubię tej lokacji, nienawidzę.
No dobra.
Mam jakieś przepisy?
Widzisz?
Ciekawe, co nam zgotuje los.
O, o.
Ciekawe, jaki los ma przepisy.
Jakiś Adam.
Teraz nie, nie muszę chyba nic robić.
Nakrzycz na niego.
Zły Adam!
<laughs> Ciach! Kowalski cztery, on tutaj był. What?
What? Nie skipuję pół gry. I znalazłem to, co chciałem. What?
<laughs> K, k, k.
Uważaj. Skarpa tu jest. Eee, czy to jeszcze?
Że skarbie. Skarb, skarpie. That's fucking right.
No, właśnie nie powinniśmy jakoś dalej pójść z questem tej? Rani?
Rani? Już go zrobiliśmy, czy nie?
No. A daliśmy jej pierścień?
Nie wiem.
<laughs> Mi się wydaje, że nie.
Jaki pierścień? <laughs>
Trzeba się z nią wyręczyć za nią.
Zostaw go, ty wilku.
Dobra.
Ten wilk już jest w moim stadzie, nie potrzebuję was.
Idziemy. Idziemy tu.
Au!
I tu.
<laughs>
Wiem, chodź mój alfo.
O, ale mam szata. Szata. Bogata.
Boże, shut up! Tak, ci powiedziałem, co?
No, zatkało mnie.
<laughs>
Co tu parkour jest do tej rani? <laughs>
Taka zabawa po drodze.
Daleko jeszcze?
No zaraz będziemy, zaraz będziemy. Ale mnie zmroziło od tego oręża.
Proszę. Mroźna orężada.
<laughs>
To mi się spodziewało. Odkryto utraconą łaskę. Ej, to jest mocne, że tyle graliśmy łaski bez, nie?
Po prostu go rozwaliłem. Ale nie bądź taki wrażliwy teraz, okej?
Okej, nie mam jakiej gry, rozumiem.
Jak się, jak się da tak listę rzeczy do zrobienia, to ta gra nie jest taka zła.
<laughs> Chodź, kurwa, lista zakupów.
<laughs>
<laughs>
No to idziemy teraz do mamusi. Dobra?
No dobra.
Idziemy do mamusi. Trzeba mamulę odwiedzić.
<laughs> Mamuśka. Co oj?
Ja nieważne, jak jednak, jednak ja mam klucza.
A co będziemy robić quest rani?
No bo pominęliśmy go.
Ale w nocy?
No to zależy? No to różnica?
W nocy rani? <laughs> Wieczory? Nie? No dobra. Spoko.
Basen wodospadu Noxteli.
Dobrodzika ja bym bardziej wolał, wiesz?
Tak, idziemy się, wy, idziemy się wykąpać.
Te baseny to...
Wykąpać się w krwi!
Ha, ha, ha. Ej!
Czemu się leczy? Zakazana technika. Teraz mamy klucz. O, wracamy.
No to będzie tylko ten, pierścionek.
Tak, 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 tak.
Streamuję, śmieć. Streamuję.
Tak? To zawało?
Da.
<laughs> Napisz.
Dude, you guys can just turn off invasions. You know that, right?
Zdrowie jebane.
You know that, right, kurwo? Nie napisałem mu N-worda, bo się jednak bałem troszeczkę, wiesz. Jezu, powiedziałem, żeby miał ciepłą poduszkę w nocy i... You know that you can turn that off, right? Fuck off.
Ale powiedziałeś.
Co on taki defensywny, ty. Dotknij lepiej, dotknij. No. Żebyś dotykał.
Chciałem, żeby tak powiedział kiedyś ktoś. Nie wiem.
<laughs> Ale gorzej nie będzie, nie?
No tak. Najgorzej to może powiedzieć nie. Jest jakiś endgame?
Gdyby to był endgame, to nas tutaj nie było.
Właśnie.
Ale powiedziałem co, ale powiedziałem.
<laughs> No. You know that, uh, that you can turn that off, right?
<laughs> Ale koleżko, tu masz guzik wyłączenia.
Dobra, fakaj się, gościu. Musimy zejść.
Przeżyjemy?
No raczej nie.
Przecież to woda niby.
No to spróbuj. To jest arbuzowa jakaś, wiesz? I co?
Myślałem, że arbuzy są miękkie, ale to chyba ma jeszcze ze skorupą, wiesz?
A.
I dobra, tu się da przejść bez tego. Bez rozchorowania się.
Dobra, ja nie za... Mamo, ja nie chcę bluzy. Ja nie chcę czapki.
<laughs> Rozchorujesz się, zobaczysz. Chodź, cicho.
Tak, tak, tak.
Ciche granie.
<laughs>
Tam się świeci demek.
A co mam iść po niego?
No świeci się.
A świetli się, to musimy to podnieść, no tak. That's fucking right. Czekaj, zadzwonię po obsługę, co ty na to? Poczekaj, poczekaj. Kelner! Ale kurwa, damage, ja pierdolę. Ej, patrz na mimika.
Nie widzą nas.
Widzisz mojego mimika? Patrz, co on robi.
Nie widzę. O, widzę, że damage stoją.
Ale dlaczego <laughs> właśnie?
Czemu nie reagują na niego? Dobra, wywalone.
Ale tu coś w ogóle jest.
No świeci się demek.
Gdzie?
Na końcu drogi.
Poczekaj, mimik, mimik się tym zajmie. Patrz to. Gambare, gambare, fighto, fighto. O kurwa.
Oj, malutki.
Ej, ja właśnie widziałem, że coś tak się trzęsie ten ekran. O co tu chodzi?
<laughs>
<laughs>
Ale coś, coś damage jest taki <laughs> zgadzał.
Jak to?
No hita.
Dobra. Jakby to było late game, <laughs> to by nas tutaj nie było. Weź się zbufuj.
Kurczę.
<laughs> Dobra, pierwszy naleśnik. <laughs>
Czemu wybuch?
No, jak się kotłują emocje, to tak potem jest.
Nie pojebało go?
Jeszcze go nie zabiłeś?
Nie. Nie ten. Grę skraszowało.
No nie gadaj.
No grę skraszowało. Gra, gra, gra też nie mogła uwierzyć, że tego że go nie zabiłem. No gra nie mogła uwierzyć, że nie przeżyłem.
<laughs> Że go nie zabiłeś.
No, sam byłem zszokowany.
Yeah. You know that you can turn that off, right? A i ty tutaj do tej trumny, ta?
Tata, ale to nie tutaj jeszcze, czekaj, poczekaj. Ale przecież prześpię, ale się prześpię w trumie. Ko, ofale drzewko. G G.
Śliwka w kompot.
<laughs> Śliwka w komp.
Arbuzowy. No, Astel!
Kurwa, linijka nie mam.
Dobrze nie. Dobrze, że nie Aster.
My tu powinniśmy być?
Tak. Jakby to był endgame, to by też tutaj nie było, stary. <laughs> Najlepsza linijka dla...
Ja tyle, ja dosłownie ja tyle podnoszę się, on robi trzy ataki.
No coś się dzieje w tej gierce, kurwa.
On robi trzy ataki, a ja się podniosę.
Zabij mnie. O, ile duwa.
Ja, ja jeszcze... Co? Umarłem?
Pod mapę ja cię wrzucił.
<laughs> Nie mogłem się ruszyć. Aha, nie widziałem nawet. Ja napiszę tak. Dałem ci szansę, zamknęłaś drzwi.
To się nie Kurwa.
<laughs>
<laughs> Ale powitanie.
On tylko we mnie strzela, przysięgam.
Też w ciebie strzelił.
Takim, takim, <laughs> takim zasięgiem?
<laughs> Tak, takim, takim. <laughs> Tak, dokładnie tak. Rzuciłem ją garnkiem.
Super.
<laughs> Przez przypadek.
Masz, Dżemiku. <laughs> Masz, najedz się. On już nie daje rady.
Padł, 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 padł.
No, elegancko. Hmm. Hmm, co ja zrobię z tym wizerunkiem? <laughs> Ale tough, tough falls.
Tough, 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 tough. Co teraz?
sześćdziesiąt cztery kafla. Mieliśmy się dostać.
A to nie będzie ten smok?
Będzie, będzie.
A pierdolę, kolejny smok.
Ten, ten, co, ten, co uciekał wtedy.
Ty.
On jest jakiś słaby, czy jesteśmy już na copę?
Nie wiem, ogniu, daj mi siłę, bo nie zdzierżę tych dra dragon fightów. Zniknął u mnie.
Gdzie on jest? Ja umiem też.
Aha.
No, to było widać, to było widać, że to
Dobra, ale trzy czwarte? A P? Z takiego ataku? Adula. My kurwa nie przesadzamy?
Słuchaj.
Spierdalasz, resetujesz walkę, jeszcze one-shotujesz potem?
Gdyby, gdyby, na, <laughs> gdyby miał nas tu nie być, to, by, to by nas tu nie było, tak?
<laughs> Gdzie się? Okej, inaczej ją pamiętam.
<laughs>
A co ona zrobiła?
No paluchy pobiła chyba. Wyłamała i tak zobacz, wykręcone takie.
Pobiła paluch. <laughs> Pobite gary. Ej, nie dotykaj, bo ona się rozsypie. A, dobra.
<laughs> Ja, moja księżniczka to jest.
Rel, I wish. Kiedyś tak zrobię, kiedyś tak zrobię.
No wiesz. Dałem jej szansę, zamknęła drzwi.
Ej, ona też ma niebieskie włosy, ona też ma niebieskie włosy. Ty.
<laughs> Ty jesteś taki wysuszony, paskudny dziad. Jakby cię z ogórka wyjęli. Dałem jej szansę, zamknęła drzwi. A tu jest dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć i...
A bo my kurwa jakoś tier ten robimy, dobra. Trzeba go bić?
<laughs> Tier, tier listę. No zacznij. Są trzy, trzy smoki koło siebie, cztery smoki.
Ej, zgadnij, co jest lepsze od walki kurwa ze smokiem, nie?
Wszystko.
Walka z trzema kurwa. Mówiłem.
<laughs> Ej, on mnie podnieść.
O Jezus, co się stało? Co się stało?
Mnie podnieść, kolego.
Co ty tak padłeś? Nie jest. <laughs> On cię kurwa pokroi.
Ej, to się nie podniosło.
<laughs> Nie pomaga mi to.
Wow.
Let's go! Ej, to był ciężki, ale fajny.
No.
Przyjemny. No ale tak, no to lewą stronę Luring i no prawa.
Myślę, że starczysz, kurwa, na razie.
No starczy, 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 starczy.
Starczy, starczy.
No to ona, ona teraz została, nagrodę daje.
Dobra?
Nagrodę, <laughs> dobra. Dobra? Dobra, dobra, dobra.
<laughs> Bierze rani?
No, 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 tylko wydaj pieniądze.
<laughs> Bierze wieczori? <laughs> Kurwa.
No jest teraz zły.
Dlaczego? Bo, bo umarła?
<laughs> Nie, bo wyszło za nas. Bo oświadczyliśmy się jej i się zgodziła.
To jest Bladit pułkownik.
<laughs> Zabił mnie!
<laughs> Ej, co jest?
<laughs>
Ej, przestań, stary, to nie jest tak deep, kurwa.
Blady, Blady. <laughs> To jest Blady.
Bladit. Jak lin.
My name is, my name, my name is Blade.
<laughs> Kurwa.
She told me Bloody. Półwikownik. Zabierz go?
Tak.
O, dostałem go. Expo.
O, o, o! Set Bladida dostałem.
Co? Królewski wielki miecz, Blade.
Kurewsko wielki miecz.
<laughs> To jest, to jest dobre.
Tak, jak taki edgelord wyglądasz.
<laughs> Dobrze, Edgelord. <laughs> Ta, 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 ta. Idziemy, idziemy wziąć jej ubranka.
Idziemy ją rozebrać, ty.
Hej, bez taki.
Sorry, sorry.
Hej.
Sorry, sorry. No, klasyczek z dwóch godzin się zrobiło cztery. Kto by kurwa pomyślał.
<laughs>
O, tu jest.
Ola, masz drippy teraz.
Drippy droppy.
Ty, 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 ty coś widzisz?
<laughs> Drippy.
Ty coś widzisz w ogóle?
Nie, sorry. <laughs> Tak samo jak i rele. <laughs> Nic nie widzę, kurwa. Co, będziesz tak chodzić?
Nie. Rozglądam się jeszcze za ubraniami. <laughs> Nie, nie kupuję tego, rozglądam się jeszcze.
<laughs> Nie, no się zglądam.
<laughs>
No i zajebiste, no to jest. <laughs>
Jak krasnolud.
No i nice, jesteśmy gotowi już na Fire Gianta, coś mi się wydaje.
<laughs> Tak, no to co mrozi teraz.
Przez trzy godziny trzy poziomy byliśmy, let's go.
<laughs> Tutaj coś jadł po czapku.
<laughs> A to? <laughs> Co ty tam chrupiesz?
Nom, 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 nom. <laughs> Tu jeszcze jest fajnego.
Co masz pod tą czapą? Jej!
To robimy wszystko i dopiero potem Fire Giant. <laughs>
A stolica?
No tak, no wszystko. Dopiero potem Fire Giant.
Ale co, że stolica D J Khaled?
Tak.
Ta Volcano Manor?
Tak. No to jeszcze jest miesiąc.
I don't make enough time for myself. I can't wait for everything to.